Przychodzę dzisiaj do Was z ulubieńcami października. Czas leci e, nieubłaganie. W tym miesiącu w ogóle, słuchajcie, jaka ja jestem z siebie dumna. Ja sobie zapisywałam przez cały miesiąc produkty, które chcę Wam pokazać w ulubieńcach, które faktycznie bardzo często używałam i które mnie zachwyciły. Coś tam się pewnie powtórzy zarówno z testów, jak i, i z tutoriali. Trochę będzie rzeczy, których być może nie widziałyście. Ale ogólnie jestem bardzo z siebie dumna, że tak mi się udało ulubieńców em, zebrać. Pokażę Wam właściwie tylko kolorówkę dzisiaj. Dobra, więc może najpierw pokażę Wam dwie rzeczy, które nie są kolorówką. E, pierwszy to jest krem pod oczy Puff Off Benefitu. On wyszedł chyba w tym roku. To jest taki em, śmieszny krem, który ma takie małe żelazko na końcu i on ma redukować e, opuchliznę pod oczami. Nie pamiętam ceny, ale to jest około stu złotych i to żelazko małe jest po prostu zimne, więc jak nakładamy, ono lekko tutaj chłodzi okolice pod oczami i on faktycznie działa. Można go też delikatnie nałożyć tutaj na e, powiekę ruchomą, jeżeli mamy na przykład nieprzespaną noc albo uczulenie, albo płakałyśmy, cokolwiek i powieki są spuchnięte. I on faktycznie tą opuchliznę nałożoną taką grubszą warstwą niweluje, ale nie wiem, czy nie każdy inny krem, który jest taki żelowaty i e, ochłodzony, nie będzie robił tego samego. Natomiast tak, duży minus, że e, pęka mu tutaj opakowanie, e, ściera się napis, no trochę szkoda, bo to drogi produkt. Poza tym też jeżeli e, za dużo wyciśniemy i tu zostanie, to on się tutaj e, skawala, twardy się robi i w środku to wygląda nieestetycznie. Nie kupię go ponownie, ale faktycznie w tym miesiącu często go używałam. Miałam bardzo ciężki miesiąc, jestem bardzo zmęczona, jestem wykończona, wypompowana totalnie, <laughs> więc po prostu mi się przydał. Druga rzecz niekosmetyczna to jest nowy zapach Avon Attraction sygnowany przez Justynę Steczkowską i jej męża. Jest wersja damska i męska. Męska nie przypadła mi aż tak do gustu, bo nie ma, jakby nie ma w sobie nic super wyjątkowego. Natomiast ta jest przeboska. Jeżeli lubicie Viva La Juicy, jeżeli lubicie, podoba Wam się Black Opium, jeżeli podoba Wam się um, Viktor and Rolf, e, Flower Bomb i inne tego typu zapachy, czyli słodkie, kobiece, ale zadziorne z nutą jakiegoś piżma, czegoś bardziej konkretnego, to ten przypadnie Wam do gustu. To jest pojemność pięćdziesiąt mililitrów i to jest woda perfumowana. Ja ją mam za trzy tygodnie, mogłabym się w niej kąpać. Uwielbiam, absolutnie nie sięgam po inny zapach. Jest przecudny, naprawdę powąchajcie chociażby w katalogu albo w Coku w Waszym mieście, albo w Avon Studio jest w Złotych Tarasach. Naprawdę jest tak boski zapach. Jest po prostu cudowny. I przynajmniej na mnie utrzymuje się naprawdę dobrze, na, na mnie, na moim P H. Dalej tusz do rzęs, który trochę wrócił do łask, dlatego że znalazłam go w szufladzie, po prostu muszę go wykończyć. To jest Masterpiece Transform High Impact Volumizing Mascara.
Czyli taka z takim śmiesznym tutaj, ze śmieszną szczotką, daje ładny efekt na rzęsach. Jedyne co, że pod koniec, kiedy ona już się starzeje, trochę się jednak kruszy. Mimi! Trochę się jednak kruszy, ale mimo to ją polecam, jest dość droga i teraz yy, będzie promocja w Rossmannie minus czterdzieści dziewięć procent, to między innymi polecam Wam przejrzeć tę maskarę. Być może uda mi się nagrać Może uda mi się fi- nagrać film, e, co warto kupić na tych promocjach, ale nie obiecuję, bo no, jestem zawalona pracą. E, druga maskara, którą Wam też polecam, to jest Avon Color Trend w kolorze Earth, Earthy Brown. E, prawdziwie brązowy tusz i nie ciepło brązowy, tylko to jest taki chłodny, naturalny odcień brązu. Polecam szczególnie, jeżeli nie macie na twarzy nic. Jeżeli chcecie tylko lekko podkreślić rzęsy, nie chcecie, żeby to było mocno widoczne i um, na przykład macie tylko korektor na twarzy, jesteście blade, to wtedy takie bardzo czarne rzęsy też nie wyglądają koniecznie dobrze, więc wtedy Wam ten tusz polecam. Nie miałam jeszcze tuszu w tak ładnym brązowym odcieniu, który też nie jest za czarny, bo często te brązowe tusze są tak ciemne, że one są prawie czarne, a ten jest taki prawdziwie brązowy. Teraz coś e, do ust. Cztery mam tutaj, chociaż mam pięć, nie wiem, gdzie mi się piąta zapodziała. Konturówki do ust z Essence pokazywałam w różnych tutorialach. E, łączyłam je ze sobą, nakładałam same. Uważam, że są tak samo dobre albo lepsze od konturówek do ust Maca, tych tradycyjnych. Kosztują chyba pięć czy sześć złotych. E, nie wiem, czy mam wszystkie, ale jak nie mam wszystkich, to na pewno kupię. Są absolutnie piękne, matowe, dają cudowne wykończenie na ustach, pięknie się ze sobą łączą, przedłużają trwałość każdej szminki. E, można je nakładać same, nie są na tyle wysuszające, żeby e, z ust e, robiły taką, wiecie, skorupę. Są po prostu boskie i też widziałam, że jak Wam je pokazałam, to żeście e, pisały, że no, że mega, że w ogóle mam Wam powiedzieć, co to za kolor, więc to jest właśnie to. Podkład, który mam też dzisiaj na buzi i który był podkład, który był w teście i który jest moim absolutnym ulubieńcem, który uważam, że jest po prostu e, przegenialny, to jest podkład e, wypełniający zmarszczki e, A A e, Filler, nazywa się tak ten podkład. E, leci mu niestety, jak widzicie, z łebka, z pompki. Niestety, chłopak się opluł. Natomiast mm, polecam nawilżający, krycie średnie do pełnego, pięknie rozświetla naturalnie, nie ma drobinek. Ja nie widzę, żeby on miał drobinki, on po prostu sam w sobie jest taki nawilżający, rozświetlający, no i nie wchodzi w zmarszczki, tak jak obiecuje producent. Korektor pod oczy, który też jest ulubieńcem z racji tego, że leżał na wierzchu i muszę go też powykańczyć, to jest ASTOR dwadzieścia cztery godziny, e, ten korektor z primerem e, w kolorze dwa. Bardzo go lubię, natomiast trzeba pod niego nałożyć dość dobry krem nawilżający, bo on troszeczkę może się robić suchy pod oczami, ale polecam, naprawdę dobry też do kupienia na promocjach w Rossmannie. Teraz słuchajcie, puder z firmy Too Faced. Ja go dostałam ze Stanów yy, prywatnie. Yy, Nie dostałam nic od marki Too Faced. Pisałyście mi gdzieś tam ostatnio, że że blogerki dostają teraz produkty tej marki, no bo ona wchodzi do Polski, do Sephory i pewnie no siłą rzeczy przez P R-y jest promowana. No ja nie dostaję, nie należę do żadnej polskiej sieci ani niczego takiego, więc takich paczek promocyjnych nie dostaję. To się zdarza tak strasznie sporadycznie, żebym ja coś dostała, że same byście w to nie uwierzyły. Ja w ogóle nie wiem, jak to jest możliwe. No mi nikt nic nie przysyła. Nie, nie żebym <laughs> jakoś dużo brała w tej chwili, ale ja naprawdę nie dostaję. I ten tusz, ten puder dostałam ze Stanów i z racji takiej, że jest taki hype na temat tego Too Faced, no bo on siłą rzeczy wchodzi teraz i poluję na ten po-, podkład Born This Way, ale czekam, aż on będzie dostępny stacjonarnie w Sephorze w Trójmieście. Wiem, że jest teraz w Warszawie, jest w Łodzi, jest na stronie internetowej, ale ja bym go jednak wolała stacjonarnie wybrać. Wtedy go kupię i wtedy go przetestuję. Natomiast wracając do pudru, ja mi się przypomniało, że go mam w szufladzie i tak niekoniecznie po niego sięgałam. To jest Primed and Poreless Powder. Um, to powinien być taki puder, który nakładamy nawierzchniowo, na jako wykończenie, jako taka woalka i puder, który nakładamy również pod podkład. Ja go pod podkład jeszcze nie nakładałam. Natomiast to jest bardzo miałki puder, um, przez co dość szybko się zużywa. Taki jaśniutki. On jest co prawda na skórze transparentny, minimalnie bieli, ale naprawdę minimalnie. To obrzydlistwo, to nie wiem skąd mam. Nie wiem. Natomiast to obrzydlistwo zrobił mi mój Fitbit, więc teraz jest na drugiej ręce. Ehm, wracając do tego pudru, bardzo często go używałam i jak jest nałożony na dość nawilżający podkład, to wygląda przepięknie, wygładza skórę i należy go nakładać bardzo mało, bardzo puchatym pędzlem i wtedy on daje przepiękny efekt na skórze, naprawdę takiej porcelanowej cery, takiej woalki, ale jakby mm, łatwo z nim przesadzić, to mam na myśli, że nie nałożymy go za dużo, buzia wygląda po prostu za, za sucho. Natomiast ja, on jest moim ulubieńcem miesiąca, bo po prostu się z nim przeprosiłam, albo raczej pochyliłam się nad nim i postanowiłam go wypróbować. Tak. Więc polecam do wypróbowania. Ciekawa jestem, jaka będzie cena w Polsce. E, cienie My Secret. Pokazywałam Wam e, tutorial wykonany tą paletą. Bardzo Wam przypadł do gustu. Dzisiaj mam na oczach tą paletę. E, między innymi i też bardzo mi się podoba. Tutorial tego makijażu pojawi się, to jest cały wykonany makijaż właśnie drogeryjnymi produktami. E, polecam Wam serdecznie, bardzo tanie produkty. Byłam zdziwiona, że też były komentarze, że ktoś tam e, kupił chyba tą i któryś z tych cieni, nie wiem czy ten jasny, czy który, że jest tak słabo napigmentowany. To jest po prostu prawie niemożliwe. Owszem, ten jest delikatny, ten tutaj taki cielisty, ale on ogólnie jest taki cielisty, więc może ten ktoś, kto mi tak pisał, to ma w bardzo podobnym odcieniu skórę swoją i nie widzi po prostu tego koloru, bo to jest taka typowa przejściówka, taki bardzo naturalny odcień, więc on nie będzie jakoś <clears throat> super widoczny.
Tak. Teraz eyeliner, który ostatnio już Wam chciałam pokazać, ale gdzieś go zgubiłam. To jest eyeliner z Avonu Super Extend. I czym on się różni od całej reszty eyelinerów? Ja nie lubię eyelinerów w pisaku, bo one szybko wysychają i ta końcówka przestaje malować już właściwie po pierwszym użyciu. No ona się napije tego suchego produktu i nie jest już mokra. Ten tego nie robi. Ma bardzo fajną, bardzo precyzyjną końcówkę, jest bardzo czarny, można nim rysować różne kreski, malowanie nim kresek to jest po prostu czysta przyjemność. Ja go mam kilka tygodni, on nie traci na intensywności, cały czas jest tak samo czarny, tak samo trwały, szybko wysycha, łatwy w użytkowaniu, e, no po prostu rewelacja. Naprawdę ja się nie spodziewałam, że on będzie tak dobry. E, nie wiem, co oni zrobili, czy on tam jest tyle tego produktu, czy co, ale on naprawdę nie zasycha, naprawdę on nie zbiera cienia i nie robi się taki, wiecie, brzydki na końcu, że nie maluje, więc naprawdę z czystym sumieniem go Wam polecam. Naprawdę, naprawdę, naprawdę. I brwi. E, w tym roku, w tym roku, w tym miesiącu duet e, mój ulubiony, czyli e, Maybelline Brow Satin w kolorze Medium Brown i L'Oreal Brow Plumper Artist. Nie mogę dorwać tego z Essence. Napiszcie mi, czy to jest w tej podstawowej szafie, czy w tej nowej, bo jak byłam w mojej naturze, to niestety nie było. E, bardzo lubię. To mi lekko rozjaśnia brwi. E, tutaj z tego duetu najbardziej lubię tą kredkę, ona jest fajna, precyzyjna, ładnie podkreśla brwi, ma piękny kolor. Czasem sobie też tym cieniem podkreślę trochę brwi w, w zewnętrznym... E, oh! W zewnętrznej części tutaj brwi mi dzięki Bogu odrosły, szczególnie mam na myśli tą, więc ja podkreślam tylko trochę tu, trochę tu i mam sprawę załatwioną. Niedługo nagram Wam e, film o brwiach. I co jeszcze? E, wróciłam do nakładania e, podkładów i korektorów gąbką. E, to jest GlamSponge jeden, ten najbardziej mięciutki. E, moczę, nakładam tym podkłady. E, ja mam takie fazy, że nakładam palcami, to znaczy palcami rzadko właściwie, <laughs> nakładam pędzlami, potem znowu wracam do gąbek, potem znowu do pędzli i tak dalej. Natomiast powiem Wam, że przeprosiłam się, przeprosiłam się częściej, teraz sięgam po gąbkę, bo oglądałam filmik chyba Makeup Geek, która była e, na e, warsztatach z Mario, jaki to jest? Wizażystą Kim Kardashian w każdym razie. I ona opowiadała, że on nakłada masę warstw, ale nakłada bardzo cienkie warstwy i bardzo je wpracowuje w skórę i nakłada praktycznie wszystko zwilżoną gąbką. I ja próbowałam, nakładałam tym podkład, korektor, puder pod oczy, puder na całą twarz, taką bardzo delikatnie zwilżoną i muszę Wam powiedzieć, że coś na rzeczy jest, ale dajcie mi trochę, jeżeli e, pozwolicie czasu. Ja jeszcze się z tą jakby techniką oswoję, pooglądam, popróbuję, z jakimi pudrami i podkładami i korektorami to najlepiej pracuję. E, I mogę Wam nagrać coś na ten temat, jak dokładnie nakładać taką mokrą gąbką puder, jeżeli będziecie zainteresowane, ale efekt jest faktycznie bardzo naturalny i bardzo taki skóropodobny. Dobrze. Napiszcie mi, co było Waszym ulubieńcem w tym miesiącu. Tymczasem ja uciekam e, robić obiad, bo godzina jest już siedemnasta, jest czas najwyższy na obiad, tym bardziej, że mam głodnego mężczyznę w domu w tej chwili już. I uciekam też pracować, bo mam dla Was bardzo dużo nowości które mają się pojawić w Glam Shopie na święta, między innymi akrylowych takich cudów, i przyjechały dzisiaj próbki szafek akrylowych i muszę je obadać, muszę je napełnić kosmetykami, zobaczyć wymiary, sprawdzić. Jestem podekscytowana. Jeżeli chcecie znać jakieś szczegóły albo taki sneak peek, to zaglądajcie na Facebooka sklepu. Na dole jest na pewno do niego link. Tak, i to wszystko na dzisiaj i do następnego razu, buziaki.